Witam się z Wami serdecznie już w tym nowym roku. Oby przyniósł wielkie wygrane, tego Wam życzę i sobie również. Ja jako pierwszy miks przygotowałam sobie takie oto zdrapki. Mam tutaj brylanty, białe złoto, ekstra pensja, pensja, 1 rok wakacji oraz Multiforsa. Zobaczymy, jak ten pierwszy miks w nowym roku się spisze i jakie przyniesie wygrane. Zapraszam do oglądania. Zacznę od zdrapki Multiforsa. Muszą pojawić się trzy takie same kwoty. Mam złotówka 24, 200, 12, każda suma inna. O, są 3 złotówki, a myślałam, że nic nie będzie. Sprawdźmy mnożnik razy 2, czyli jest 2 złote. Następnie mamy 1 rok wakacji. Sprawdźmy, jakie są wygrywające liczby, a jest to 22 oraz 15. Moje liczby to 13, 23, 16, 25, napis 1 rok i 12, czyli niestety, ale tutaj nie ma wygranej. Kolejna jest pensja, 14 oraz 18 to wygrywające liczby, a moje liczby to 14, no proszę, jest już pierwsza wygrana, 20, 32, 26, 21 oraz 34. Sprawdźmy 14 i mamy 2 złote. Weźmy sobie ekstra pensję. 33, 23, 27 oraz 1. A moje liczby 19, 23 jest wygrana, 25, 3, 28, 8, 11, 26, 1 jest druga wygrana i napis ekstra pensja. Czyli tak, tutaj mamy 5 i pod jedynką mamy również 5 zł, czyli ekstra pensja przyniosła mi dzisiaj 10 zł. Następnie mamy białe złoto, 14, 24, 12 i 26. A moje liczby 12, no proszę, jest wygrana.
27, 8, 23, 4, 3, 14. Wow, druga wygrana. 9, 21 i 35. Sprawdźmy, co tutaj mieliśmy. 12, tak? Czyli tu jest 5 zł oraz 14, również 5 zł. Sprawdźmy jeszcze mnożnik razy 1, czyli jest 10 zł na tej zdrapce. No powiem Wam, że tak to można, tak to się bardzo przyjemnie drapie, kiedy jest tyle wygranych zdrapek. I mamy ostatnią. Są to brylanty. No to zaczynajmy. Worek, perła, róża. Pewnie jak pochwaliłam, to dobra pasta się skończy i będzie wielki klops teraz, ale zobaczymy. Okulary, złoto, szminka, okulary, szminka. No to już nie ma co drapać trzeciej. Mamy tak, kolczyk, portfel, złoto, prezent, zegarek, świnka, brylant, garnek, torba, dzwonek, bransoletka, torba, złoto, podkowa, kufer, tron, worek, szminka, korona, tron, garnek, dzwonek, kapelusz, co to jest, czekolada, bransoletka, torba, naszyjnik, naszyjnik i lustro, róża, róża, perfumy, pierścionek, perła, moneta, moneta, perfumy, świnka, kufer, klucz, sejf, kufer, naszyjnik, sejf, podkowa, worek, prezenty, korona, czekolada, pierścionek, kolczyki. Zostały jeszcze dwie gry. Jest lustro, lustro, moneta Co tu jest? Klucz, kapelusz i zostaje bonus, a w bonusie serduszko. Niestety. Niestety brylanty przegrywają. No cóż, wyglądało to całkiem nieźle, ale brylanty chyba tutaj nam zawaliły sprawę. Sprawdźmy teraz, jak to wyszło nam. Podsumujmy. Czyli tu mamy tak 2 złote, ponieważ mnożnik był razy 2. Tu mamy 2 to jest 4, 10 to jest 14 i 10 to mamy 24 złote na 45 wydanych. No niestety, gdyby brylanty mi tutaj dały chociaż zwrot, to wynik byłby całkiem, całkiem fajny. Ale niestety w brylantach się dzisiaj nie udało. W sumie i tak ilościowo zdrapki naprawdę się spisały, ponieważ na 6 zdrapek wygrały aż 4. Nie jest najgorzej, ale wiadomo, zawsze chce się, żeby był ten plus. No cóż, zobaczymy. Będziemy próbować dalej. Ja Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!